Runda rewanżowa wiosenna P K O B P Ekstraklasy. Dzisiaj Górnik Zabrze gra z Piastem Gliwice na stadionie w Zabrzu. Dzisiaj jest trzydziestego pierwszego stycznia. Temperatura minus pięć, ale odczuwalna, nie wiem, na poziomie chyba minus kilkunastu. Krótko mówiąc, cholernie zimno. Zobaczymy, jak to dzisiaj będzie wyglądać ten mecz. Bardzo ciekawa runda się nam zapowiada. Piast aktualnie zajmuje piętnaste miejsce, Górnik jest na drugim, ale końcówka jeszcze tej rundy poprzedniej to zdecydowanie Piast podniósł się, można powiedzieć, na nogi, bo zajmował długo, długo ostatnie miejsce w tabeli. W końcu skończył na piętnastym. W ostatnich pięciu kolejkach cztery razy wygrywając. Natomiast Górnik długo prowadził, ostatecznie skończył na drugim miejscu, a w ostatnich pięciu meczach trzy razy zanotował porażkę. Bardzo ciekawa runda przed nami. Tabela jest bardzo spłaszczona, wiele drużyn walczy o mistrzostwo. No Górnik też chyba na to bardzo liczy. Chociaż największymi faworytami to są Jagiellonia na pewno, na pewno Lech, na pewno Raków. No ale zobaczymy. Górnik w tej rundzie, w tym okienku transferowym można powiedzieć, nabył sześciu nowych piłkarzy. Doszli BrandonDomingues, zawodnik Realu Oviedo. Ale trzeba powiedzieć, że on w tym Oviedo nie zagrał, nie zadebiutował, także dla niego, jeżeli dzisiaj nastąpi ten, e, wystąpi w debiucie, to, to będzie pierwszy mecz w oficjalnych rozgrywkach w przeciągu ostatniego roku. Ponadto MathiasSauer, to jest zawodnik, który, Duńczyk, który e, grał w, na zapleczu norweskiej ekstraklasy. No i tam dość grał regularnie, tylko zobaczymy, czy, czy na, w realiach naszej ekstraklasy sobie poradzi.
Sędzią głównym jest Piotr Lasyk, któremu asystują Sławomir Kowalowski oraz Damian Rokosz.
Doszedł ponadto Borislav Rupanow z Lewskiego Sofia, to jest młody piłkarz.
Sędzią technicznym Piotr Szymuła, sędzią V A R Paweł Spit, asystentem V A R Damian Sylwestrzak.
No występował w Lewskim, zobaczymy, jak się tutaj odnajdzie. No i jest jeszcze Michał Rakoczy z Cracovii Kraków.
Drodzy kibice, powoli przygotowujemy się już za minutę. Prezentacja składu zabrzańskiego Górnika.
Ale w ostatnim sezonie tak trochę grał, trochę nie grał. Także zobaczymy, w jakiej jest formie.
Czekamy jeszcze na możliwość wejścia tutaj oficjalnego z tą prezentacją.
No i taki ciekawy debiut się dzisiaj zanosi, bo nabyty już wcześniej z Jagiellonii Białystok Michał Saciek leczył kontuzję, z tego co wiem, jest w pełni sprawny i prawdopodobnie liczymy na to, że dzisiaj wystąpi.
Tak więc powoli proszę Was o cierpliwość. Poproszę Was również.
Ciekawym wzmocnieniem jest przyjście Lukasa Sadilka ze Sparty Praga. Zawodnik regularnie grał w lidze czeskiej i nawet w kilku meczach Ligi Mistrzów. No i w ostatniej chwili dotarł do Górnika Paweł Bochniewicz, który pięć lat spędził w Heerenveen w holenderskiej Eredivisie.
Wprawdzie w ostatnim roku leczył kontuzję, no ale z testów medycznych wynika, że jest wyleczony i na pewno w następnych meczach trener Gasparik będzie miał go do dyspozycji.
W bramce z numerem pierwszym Marcel Łubik. Z numerem sześćdziesiątym pierwszym Michał Saczek. Z numerem dwudziestym szóstym Rafał Janicki. Z numerem dwudziestym Posema. Z numerem sześćdziesiątym czwartym Erik Janża. Z numerem ósmym Patryk Hellebrand. Z numerem czternastym Jarosław Kubicki. Z trzynastką LukasSadilek. Z numerem jedenastym BrandonDomingues. siedemdziesiąt siedem BorislavRupanov. Z numerem trzydziestym trzecim Maksym Błach. I z numerem dwunastym dzisiaj fantastyczna, jak zawsze niezliczona, niezawodna Zabrzeńska. Dziękuję bardzo. Drodzy kibice, ja przypomnę o zakazie używania materiałów pirotechnicznych, także świec dymnych. Bardzo gorąco proszamy nie używać materiałów pirotechnicznych, w tym świec dymnych.
No dzisiaj Górnik wygrał dwa do jednego. Ma trzydzieści trzy punkty w tabeli. No i dzisiaj jeszcze przed zakończeniem tej kolejki jest liderem. Jak widać, że ten zespół się musi zgrać jeszcze. Parę fajnych akcji. Piast też nieźle momentami się prezentował. Tak więc zobaczymy, jak z kolejnymi meczami. Za tydzień mecz z Lechem Poznań tutaj w Zabrzu. No i to tak naprawdę odpowie, gdzie będzie Górnik. Czy powalczy o mistrzostwo w tym sezonie, czy, czy jeszcze trzeba będzie na to poczekać.